Ze mną jak idziemy w teren, mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak wchodzimy w nether. Moje miasto świeci na serwerze.
Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako
Ze mną jak idziemy w teren, mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak wchodzimy w nether. Moje miasto świeci na serwerze.
Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako
Ze mną jak idziemy w teren, mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak wchodzimy w nether. Moje miasto świeci na serwerze.
Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako
Ze mną jak idziemy w teren, mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak wchodzimy w nether. Moje miasto świeci na serwerze.
Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako
Ze mną jak idziemy w teren, mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak wchodzimy w nether. Moje miasto świeci na serwerze.
Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako
Ze mną jak idziemy w teren, mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak wchodzimy w nether. Moje miasto świeci na serwerze.
Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako
Ze mną jak idziemy w teren, mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak wchodzimy w nether. Moje miasto świeci na serwerze.
Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako